Widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj pokażę wam mniej więcej, jak zrobić na przykład takie ozdoby w parku, na przykład fontanna, ławki i tak dalej. Na początku zacznijmy od fontanny, wyrównamy ten teren. Albo poszukajmy sobie takiej... O! Możemy zbudować z różnych surowców. Ja sobie wezmę gładkie piaskowe schody, płyty i na przykład przycięty piaskowiec. No i oczywiście woda.
Tam. Mm.
No i możemy sobie zrobić, no na przykład, nie wiem, fajnie by było zrobić takie koło, wkopując się w jedną kratkę. Jesteśmy obecnie na trybie kreatywnym, żeby się łatwiej budowało takie rzeczy, jak na przykład fontanny. I na razie zróbmy coś takiego. No i dobrze, weźmy sobie schodki dookoła, takie, tak to na razie wygląda. I możemy sobie zbudować właśnie takie schodki dookoła. To może fajnie wyglądać. W ogóle to jest jeden poziom wkopany w ziemię, tak. Wszystko równo sobie stawiamy.
Tutaj wszystko. I wygląda to obecnie tak. Ewentualnie możemy sobie na czwarty poziom do góry to podwyższyć. Jak ktoś chce, może jeszcze sobie zamienić te bloki ten, ten i te dookoła, jak te, na przykład na inne bloki, na przykład takie, ale to jeżeli chcecie. No i tak. Wylewamy wodę na ten słup i ten słup. I mamy już fontannę. No i bierzemy sobie tabliczki, rusztowanie i na przykład brzozowe schody zamiast rusztowania może być, no, można zrobić inny stoliczek, bo to będzie właśnie stolik taki. Ok, i ławki można dodać na przykład coś takiego. A z tabliczek, jeżeli ktoś chce, może sobie zrobić takie poręcze. Takie jakby podłokietniki. I nie wygląda to źle. Właśnie w ten sposób. Ale tak. E, dzień dobry i możemy sobie wziąć płotek. Jeszcze widzicie, wziąłem sobie dębowe deski i dębowy płot. Muszą być dębowe. No ja takie po prostu wziąłem. I można zrobić taką altankę na przykład, jeżeli ktoś chce. Ja to robię w ten sposób. Można na trzy kratki wysokości, cztery, jak się chce. Się będzie łączyło, ale... Dobra, to dajmy sobie w tym miejscu płotki. Trochę się łączy z fontanną, ale będziecie mogli sobie to trochę przesunąć.
Możemy sobie też przy tej altanie zrobić taki prosty daszek ze schodków dookoła na przykład. Oj, źle postawiłem. No powiedzmy, że taki daszek robicie. I teraz możemy sobie wziąć oczywiście ja wezmę pieniek, dębowe też liście i pokażę też, jak można zrobić na przykład żywopłot. Bardzo prosty, tylko pokażę, jak zro-, jak to zrobić. No na przykład taki może być. Na jaką długość chcecie. Można na przykład w ten sposób. Dobrze, tak wygląda żywopłot na przykład. Tak nasza altana, tak fontanna. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym poradniku lub po prostu zwyczajnym odcinku na moim kanale. Subskrybujcie, jeżeli, y, przydają Wam się poradniki. Wpadajcie na mój kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.